Cześć, tak Pitagoras dzisiaj w filmie z Atomas, z takiej gry, gdzie jakąś magiczną y, fuzją jądrową mieszamy atomy. Właśnie zresztą pokażę, po prostu łączymy sobie atomy i tada, zrobiliśmy już beryl, oj w ogóle bor. A, no i mniej więcej tyle. A to, to, takiego jeszcze komba nie miałem, ale nieistotne. No i no, tak gra na tym polega. Potem sobie tak możemy zmieszać, tutaj zmieniamy na plusik, wstawiamy tutaj plusik, mamy trochę litu, trochę wodoru, trochę więcej litu. Na przykład możemy sobie łączyć, właśnie mamy beryl, beryl czwarty pierwiastek. No do tego przydałaby się tablica okresowa, nie? Układ Mendelejewa, ale to, to ja, ja to nie znam, to nie trzeba. Ale zawsze mogę tutaj ją obok, bo i tak tutaj jest kupa miejsca. Nie. Teraz tak, to jest w ogóle gra na z Androida, ale troszeczkę zcheatowałem. <laughs> Nie powiem jak, bo to jest no troszeczkę takie bardzo wielkie wszystko. Dobra, yy, bierzemy sobie tutaj. Mamy trochę wodoru, trochę litu i, i za chwilę przegramy. To będzie w ogóle śmiesznie. No dobra, nie przegramy. Zmienimy sobie plusa na minusa. Teraz możemy zmienić plusa na plusa. I teraz robimy sobie fuzję i zrobiliśmy z atomów wodoru lit. No, tak trochę dziwne, nie? Bo tak już się nie ma prawa połączyć. I tutaj zrobiliśmy sobie beryl. O kurde. Ale fajna rzecz. <laughs> Ale wynik kurde. Yy, dobra, tutaj ten plusik nie wiem, co można z tym zrobić. Jeszcze aż tak tej gry do końca nie ogarnąłem. Yy, hel, hel, możemy tutaj wsadzić, trochę, trochę wodoru. Jest plusik i zrobimy sobie znowu bor. Yy, tutaj możemy to wyrzucić i łączymy bor i mamy węgiel, karbon. To jest fajna nazwa po angielsku karbon, nie? Więc ja tam wolę mówić jakiś karbon czy coś. Ja lubię sobie przerabiać te nazwy, bo są śmieszne. No. A tak na ogół to nie wiem w ogóle czemu tę grę nagrywam, po prostu mi się tak jakoś zachciało. Spodobała mi się. Na ogół ja nigdy nie nagrywam. O, jest tlen! Jest cały tlen, fajnie. O, dobra. Ym, ale ja po prostu nagrywam gry, które wcześniej sprawdzę i tyle. Nie, nie nagrywam gier, w których po prostu mi się tak... Pierwszych reakcji nie lubię nagrywać, tak tylko powiem. O, mam trzy litry, cztery litry, troszeczkę wodoru, wodoru możemy tutaj i robimy sobie, i robimy bor. O kurde, jak dobrze idzie, sto siedemdziesiąt dwa punkty już mamy. Rekord chyba dwa tysiące. No ale mamy już tlen, to się liczy. Teraz plusik nam się nie przyda, to możemy sobie wyrzucić. Trochę litu, trochę więcej litu, trochę jeszcze więcej litu, troszeczkę berylu, trochę jeszcze więcej litu. I teraz możemy to sobie połączyć i robimy bor. Tak, piąty pierwiastek. Yy, lit, znowu lit, tutaj beryl. Yy, łączymy. Tutaj, mogę tutaj wtedy byłby bor od razu, ale trudno to. Im dłuższa gra, to chyba lepiej, nie? O, tutaj już trochę za dużo tego jest, niedobrze, niedobrze. Dobra, jest minusik, to zmieniamy tego plus na plus. To jest dosyć głupie. I teraz tak, lit czy beryl? Beryl zmieniamy, będzie od razu bor. I teraz to może te dwa możemy zmienić sobie na karbon. O tak, to już jest oksygen. <laughs> Um, no właśnie, chyba od razu pominęliśmy z azot. Nie wiem jak czemu, ale... Okej, lit, lit, plusik, lit i miałem, jest kolejny bor. Mm, nie ma nigdzie tutaj litu, to wyrzucamy, to też wyrzucamy tutaj trochę berylu. Yy, tutaj możemy zrobić jeszcze więcej berylu, tutaj trochę yy, wodoru.
Jeszcze więcej berylu. Lit, beryl. I plusik. I teraz fuzja. I znowu kolejny karbon, czyli węgiel. Tak, no. Także to jest fajna, jakby dobry pomysł z tą grą, można się nauczyć właśnie nazw pierwiastków, nie? Bo potem na kartkówce jest na chemii. Yy, dajcie te, te pierwiastki, te, jaki to jest symbol, jaki to się nazywa i tak można się łatwo nauczyć. No chyba, że się umie, tak jak ja. <laughs> Ale czym tu się chwalić? To jest, to jest głupota. Za chwilę będziecie mi pisać w komentarzach, że o, kujon. I w ogóle. Tak, o, ja mam już dwa tleny, fajowo. Ciekawe, czy można wodę zrobić. Okej, to połączmy sobie tutaj. Plusik, plusik, plusik. O, możemy to połączyć, wtedy będzie fluor, fluorine. <laughs> Tego, tego brzmi. Fluorine. Dobra. O, ile helu mamy. I teraz łączymy i fuzja i robi się od razu bor. I ło, jeszcze jakaś dodatkowa fuzja, mamy już węgiel. Ej, ale świetnie mi idzie, przyznam, po prostu niesamowicie. Kolejny plusik, to połączmy sobie, nie, dwa bory może. Będzie wtedy kolejny karbon. <laughs> Karbonit. Nie, karbon, po prostu karbon. To, to, to nic nie jest karbona. Okej, zarzucimy sobie więcej boru, jeszcze więcej boru, jeszcze więcej boru, jeszcze więcej boru, jeszcze więcej boru. I łączymy to wszystko i powstaje nam tlen kolejny. Chociaż nie mamy już więcej tlenu. Mamy fluoride. Okej, łączymy sobie. Teraz tak, możemy coś sobie wrzucić, na przykład lit, to tam niepotrzebne. Mm, i to dwa. Węgiel. No wiem, bo tutaj trzeba dwa wodory, chyba chcę tego H dwa O zrobić. Bo jest jakieś właśnie osiągnięcie, tylko nie wiem, jak się łączy tą sesję chemiczną. Okej. Lit, tutaj możemy wyrzucić. Plusik. Hmm. Dwa karbony. Okej. Mamy już azot. Jest azocik. Yy, nie, że to tu kliknąłem. Yy, Okej, trochę więcej litu. Troszeczkę berylu. Trochę boru. Yy, dwa bory można. O, i mamy kolejny węgiel. Jest fajnie. I teraz to łączymy i powstaje nam bor. Tak, no śmieszna gra, przyznam, śmieszna. W ogóle tyle nagrałem, bo już dawno nagrywałem głupich gier, a moja playlista jest taka głupia, że musi być kontynuowana, nie? Mm, dobra, dwa bory. Łączymy dwa bory, chociaż już trochę mam mało miejsca tutaj. Mm, musi szybko. O, już są trzy kropki. Jak są trzy kropki, to jest już trochę niebezpiecznie. Yy, zmienimy sobie... Ten lit można wyrzucić tak naprawdę. O, i teraz to połączymy i niam, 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 niam. Już nie ma kropek. To to jest bor. A teraz możemy połączyć ten beryl. Wodór zostawmy, wodór jest nieszkodliwy aż tak. Okej, lit, lit. Jeśli mam lit, nie mam nigdzie litu. Dobra, beryl. Bor. Jeszcze więcej boru. Yy, lit, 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 tu jest lit. O, znowu są trzy kropki. Teraz już jest troszeczkę ciężej. Yy, bor wyrzućmy zdecydowanie.
A i już mam troszeczkę przy dużo. <laughs> Chyba trzeba będzie się pozbyć tego wodoru. O, znowu. Nie, została mi jedna kropka. Nie. O, nie. Nie, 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 koniec gry jest. No i dobrze, sześćset dwadzieścia dwa punkty i fluorine. Dobra, to może jeszcze jedna <laughs> gra, czemu by nie. No ale mamy już beryl, czwarty pierwiastek. No, może teraz jakoś powiedzieć, zapomniałem, że to jest coś taka jeszcze, jakby coś w rodzaju antymaterii, to wyższyra od razu pół, mogę na to użyć, by się byłoby fajnie. Ale dobra, przeżyjemy. O, łączymy lit i mamy od razu boron. <laughs> Kurde, boron, jak to głupio brzmi. Naprawdę, to możemy sobie wyrzucić. To też sobie wyrzućmy, to też sobie tutaj wsadźmy, to tutaj, to tutaj. Ile litu tego tutaj mamy? Okej, kolejny plusik, to nas go możemy tutaj wyrzucić. Wodór, lit, hel. <laughs> To tak przez całą grę będę mówił wodór, lit, hel, bla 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 i tak dalej. Tak? Nie. Dzisiaj robimy sobie trochę więcej tego. Mm. Nie, będę na pewno tak mówił. No, to jest z pewna. Dobra, usunę sobie plus. A, zmienimy plus plus. I mamy beryl. Ta gra jest taka głupia, ale jednak mi się podoba. Tym bardziej, że mój kanał na ogół jest głupi, więc <laughs> idealnie pasuje to. Każdy mi to przyzna. Po prostu każdy, nawet Mityfar. Tak, Mityfar przyzna. To jest osoba, która najbardziej potrafi obrazić mój kanał, a ja jakoś zbyt mi to nie obchodzi, nawet się cieszę, że przynajmniej komentuję go w jakiś sposób, bo ja sam go nie skomentował. Ale... O kurde, trochę tego dużo już się zrobiło. Yy, nic może połączyć. Tak jest, beryl. No. Takie poprzednie związki są takie beznadziejne. Beryl się połączmy. Yy, lit tutaj zróbmy lit. Yy, połączmy dwa lity, jest beryl. I więcej litu. Minusik. To zabierzmy sobie jednego, jeden wodór. I zróbmy sobie bor, bor. Nie, przepraszam, karbon, karbon. Sody, <laughs> ale nie, nie ma tak. Nie, nie dali nam. O nie, jednak połączymy. Uwaga, magnes, tak dokładnie, magnezjum, kurde. Nie wiem skąd taka ekscytacja. Okej, neon, neon, magnes. Yy, dobrze, tutaj. Tlen jest teraz słaby przy magnezie. Taki był dobry z początku. O kurde, tlen, aż tak daleko doszliśmy, a teraz jesteśmy tutaj. No, łączymy to. No, fluor, fluor jest taki zły, taki żółty. Ja nie lubię żółtego koloru. Jest taki słaby. Tak, zdecydowanie słaby. Chociaż nie, są niektóre fajne odcienie żółci. Ale tak, do końca to nie... <laughs> nie... O, tysiąc jeden punktów. Średnia, tylko że mamy troszeczkę dużo tego. Tylko to możemy połączyć. Mm, teraz nic więcej, musimy to tak sobie wrzucić. O, teraz możemy plus zrobić, ale co to nam da? To się wtedy tylko yy, kolejne tutaj. Yy, no, wrzuciliśmy plus, żeby postawić kolejny plus, coś w tym stylu. Okej, łączymy te dwa. Nie wiem po co to było. To tutaj znowu tak z tego ruszasz się. Okej. Mamy tlen. Lepiej ten tlen połączyć jakoś. To wyrzucić? Nie, są trzy kropki, niedobrze. Ten wrzucimy tutaj. Ej, są dwie kropki. O! I teraz będzie genialna reakcja. Mamy sód. Hmm. A, i tutaj jest trzeba kolejny sód i ten będzie już glin właśnie. Okej. Tutaj można to połączyć, można też Tylko to połączyć. Yy, tlen, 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 tlen. Okej, łączymy tlen, czy coś innego jest do łączenia? Nie, łączymy tlen. O, fluor, świetnie, więcej. Albo tutaj dorzućmy fluor, tutaj też dorzućmy fluor, tutaj dorzućmy. Ej, nie, tylko nie to. Nie. O kurde, <laughs> dobra. Okej, mam teraz dwie kropki. Łączymy fluor i powstaje nam, powstaje nam dwa sody. Łączymy dwa magnezy. Łączymy i mamy glin, czyli aluminium, czyli w ogóle amelinium. Tak?
To je amelion.
Ten plus usuńmy. Łączymy to. I teraz, o nie, jeszcze, o, magnes, o, kolejny glin. Dobra, teraz trzeba to jakoś połączyć. To łączymy. I teraz mamy fosfor z Silicon Valley. <laughs> No tak, bo fosfor to chyba do silikonu jest, nie jestem pewny. Mamy fosfor, kurde. Pobiłem swój rekord w tych właśnie rzeczach. Nie ma żadnej dobrej reakcji, trzeba będzie neon zrobić. Tutaj dorzucajmy neonu. Tak, teraz zabierzemy ten neon i zrobimy go z tymi neonami. Będzie kolejny magnes. To świetnie, tysiąc siedemset punktów prawie. Nie no, najlepsza moja rozgrywka ze wszystkich. O! Krzem. To tak krzem to jest no, trochę mniej niż fosfor, ale, ale tak był, to nie spodziewałem się, tak po prostu się zrobi. Okej, tlen, tlen, yy, węgiel, trochę tego, <laughs> z azotu. Yy, tlen łączymy tak, chyba tlen będzie najlepiej. I teraz trochę tego, już nie potrzebujemy tego węgla chyba. Albo azot. Tak, no właśnie, teraz to tutaj będzie i potem możemy połączyć yy, ten węgiel. Okej, <laughs> neon już się pojawił, ale łączymy węgiel, bo dostaniemy tlen. To, to tylko trochę głupie, nie tlen z węgla. Nie, <laughs> dlaczego to, to porównać? Coś w rodzaju jakby yy, z kupy otrzymać loda, nie? A ja myślałem, że to jest plusik. <laughs> Myślałem, że to jest plus, nie wiem. Dobra, możemy usunąć ten neon, ale z drugiej strony możemy usunąć coś innego, tak ten azot. Azot jest nikomu tutaj niepotrzebny już. Znudził mi się. Mm, dobra, łączymy teraz te dwa tego sody. Sody. <laughs> I tutaj jeszcze dwa fluory, niech będzie, dwa neony mamy. Okej, to łączymy tak, ja mam wtedy sód. Kolejny. Tutaj możemy dorzucić tlen, tutaj troszeczkę neonu. Hmm, to jeszcze. No chyba tylko tu możemy. Hmm, teraz tylko tutaj. Dobra, ciekawe, czy będzie dwa tysiące punktów, jak będzie to super by było. Okej. Fluor, tlen. Okej, tutaj trochę tego. Um, to, to, to. Jest tylko to, to na razie niech będzie. Ale trochę schrzaniłem, bo za chwilę, za chwilę się pojawią właśnie trzy kropki. E, dobra. Okej, jest troszeczkę... Nie! <laughs> Ale dobra, mamy dwa tysiące punktów, to się liczy. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć. O, Pitagoras P. No nie mogę dopisać. Dobra, nieistotne. O, właśnie podzielę na Twitterze. Tak, wbrew pozorom ma Twittera. Dobra, to było, było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że choć trochę się spodobało. Nie wiem, tak odrobinkę, tak pewnie niektóre momenty wytnę, bo tak to się dwadzieścia minut nagrywało. No to było tyle. Więc pa!